W którym roku zakończyła się Republika Rzymska, a rozpoczął się ustrój cesarski? Rok 27 rok przed naszą erą. Na którym froncie szczególnie rozwinęła się wojna pozycyjna w postaci wojny okopowej podczas I wojny światowej? Na froncie zachodnim. Jak nazywa się włoskie dzieło literackie napisane w celu ucieczki od rzeczywistości podczas zarazy dżumy w 1348 roku? Dekameron. W jaki stan popadła wówczas gospodarka światowa na skutek I wojny światowej? W stan kryzysu gospodarczego. Jak nazywa się sojusz wojskowy państw komunistycznych, który stłumił Praską wiosnę w 1968 roku? Układ Warszawski. W którym roku Napoleon wyruszył ze swoją armią na wyprawę przeciw Rosji? Year 1812. Co było głównym impulsem do przystąpienia Stanów Zjednoczonych do I wojny światowej? Zatopienie statku Lusitania. Jak nazywała się instytucja edukacyjna założona przez Platona? Akademia. Jak nazywa się dokument, który angielscy baronowie wymusili na królu Janie bez ziemi, aby ograniczyć jego władzę? Magna Charta. Jaka była główna broń armii spartańskiej w bitwie pod Platejami? Długie włócznie i tarcze. Jak nazywała się budowla cywilizacji mykeńskiej, która pełniła funkcje administracyjne i była ośrodkiem działalności gospodarczej? Pałac Mykeński. Jak nazywają się skorupy żółwi i kości zwierząt z wyrytymi znakami pisma wróżebnego? Kości wróżebne. Jak nazywał się główny budynek reprezentacyjny w Persepolis, w którym perski król przyjmował zagraniczne poselstwa? Pałac Apadana. Jak nazywa się bitwa morska, w której Ateny poniosły największą klęskę podczas wojny peloponeskiej?
Bitwa pod Aigospotamoi. Jak nazywała się doktryna polityczna, oparta na surowym prawie i karze, która pojawiła się w Chinach w okresie walczących królestw, by zaprowadzić porządek? Legalizm. Który król wspierał wojska perskie w bitwie pod Maratonem? Dariusz I. Jaką podstawową instytucją starano się poprawić warunki życia robotników? Poprzez rozwój systemu opieki społecznej. Jak nazywa się okres powojennej rywalizacji i napięcia między USA a ZSRR? Zimna wojna. Które państwo po I wojnie światowej powróciło do polityki izolacjonizmu na arenie międzynarodowej? Stany Zjednoczone. Jakie słowa miał wypowiedzieć Aleksander Wielki na temat następstwa tronu tuż przed śmiercią? TEMU, kto będzie najsilniejszy. Dlaczego przypuszcza się, że pałace cywilizacji minojskiej miały złożony, niemal labiryntowy plan? Ze względu na połączenie funkcji administracyjnych i religijnych. Która z 12 bogiń olimpijskich była opiekunką ogniska domowego i ognia? Hestia. Co wynalazł Gutenberg? Prasę drukarską z ruchomą czcionką metalową. Jaki był główny powód narastającego niezadowolenia chłopów w średniowiecznej Europie? Ciężar podatków i pańszczyzny. Jak nazywa się bazylika w dzisiejszym Stambule, odbudowana przez Justyniana i istniejąca do dziś? Aja Sofia. Jaki tradycyjny sposób opłakiwania stosowano w starożytnym Egipcie, gdy umarł kot należący do rodziny? Golono brwi. Jaki był gospodarczy wpływ rewolucji przemysłowej na cały świat? Rozszerzenie rynków oraz wzrost handlu. Jak nazywała się forma rządów w średniowiecznej Japonii, w której dominującą rolę odgrywała klasa wojowników? Siogunat. Kto założył i kierował Palestyńską Organizacją Wyzwolenia, PLO?
Yasir Arafat. Jak nazywa się Bóg, który według wierzeń Egipcjan ważył serce zmarłego na wadze w zaświatach? Anubis. Kto był jednym z głównych przedstawicieli myśli oświeceniowej, która stała się ideologiczną podstawą rewolucji amerykańskiej? John Locke. Jak nazywa się epos opisujący dziesięcioletnią wędrówkę Odyseusza po zakończeniu wojny trojańskiej? Odyseja. Jaki ustrój polityczny dominował w Sparcie w starożytnej Grecji? Oligarchia. Jaki religijny symbol najczęściej odkrywano w świątyniach i pałacach cywilizacji minojskiej? Podwójna siekiera, labryś. Jakie stanowisko w okresie monarchii rzymskiej odpowiadało przede wszystkim za sprawy wojny i religii? Najwyższy kapłan. Jak nazywano oddziały rekrutowane przez Rzym z ludności niespełniającej warunków obywatelstwa rzymskiego w prowincjach? Wojska pomocnicze, auxilia. Jak nazywał się w starożytnych Atenach system wybierania obywateli do pełnienia funkcji publicznych? Wybór urzędników. Jak nazywa się kamień, który odegrał kluczową rolę w odczytaniu pisma starożytnych Egipcjan? Kamień z Rosetty. Jak nazywano w Atenach urzędników odpowiedzialnych za prowadzenie procesów sądowych? Sędziowie. Na jakim materiale najczęściej wykuwano pismo klinowe? Na tabliczkach glinianych. Dziękujemy za oglądanie do końca. Chętnie przeczytamy Twoje komentarze i spostrzeżenia historyczne. Twoje wsparcie pozwala nam na więcej quizów.